Taki pro tip odnośnie Rovaniemi wioski Mikołaja. Jeśli chcecie zjeść wykwintnie, nie tanio, na przykład mięso z renifera, to polecamy restaurację tutaj w wiosce Mikołaja. Za dwie osoby wyniosło niecałe osiemdziesiąt euro. Natomiast jeśli chcecie zjeść syto, to jest tutaj dwudziestoczterogodzinna stacja benzynowa Shella. Zjedliśmy dwie pizze, jedną dziecięcą, jedną dla dorosłych, z kolą, z barem sałatkowym, z pieczywem i to wszystko za jedyne dwadzieścia jeden euro. To jest za naszą dwójkę. Także jedna czwarta tego, co tam. Może nie tak wykwintnie, ale brzuchy pełne. Breaking the law, breaking the law. Teoretycznie nie wolno przechodzić przez tą drogę. Tam jest taka ścieżka bokiem i tunel podziemny, ale to trzeba dwieście metrów nadłożyć w jedną stronę i potem wrócić z powrotem. Więc skoro nikt nie patrzy, idziemy tędy.